Często mamy problemy z treningiem bicepsów, nie wiemy, w jakiej liczbie go wykonywać, jakie ćwiczenia tutaj stosować i ja dzisiaj rozwieję Wasze wątpliwości. Jeżeli chodzi o biceps, mięsień dwugłowy ramienia, składa on się z głowy długiej i z głowy krótkiej. Oczywiście wszystkie ćwiczenia angażują obydwie głowy, jednak teraz poprzez rozstawienie dłoni, ustawienie rąk możemy się skupić bardziej na głowie długiej lub na głowie krótkiej. Takie trzy najważniejsze ćwiczenia, aby zaangażować obydwie głowy, jest to zginanie przedramion ze sztangą prostą stojąc, zginanie przedramion ze sztangą łamaną na modlitewniku lub z wykorzystaniem wyciągu dolnego i zginanie przedramion ze sztangielkami siedząc na ławeczce skośnej. Jeżeli chodzi o zakres powtórzeń, ja jestem tutaj zwolennikiem, aby stosować tak zwany trening hipertroficzny, czyli większy zakres powtórzeń z mniejszym ciężarem oraz mniejszy zakres powtórzeń z większym ciężarem. Taki trening przyniesie nam tutaj najlepsze rezultaty, ponieważ zaangażujemy włókna wolnokurczliwe, jak i szybko kurczliwe. Jeżeli mimo wszystko mamy problem z ich rozwojem, polecam tutaj zastosować metody wejderowskie, zwiększyć intensywność treningową, aby jeszcze bardziej tutaj pobudzić nasze mięśnie do pracy.